Cześć, witam Was, Bartek z tej strony. To jest kolejny odcinek z serii od zera do szachowego mistrza. Zaczynamy sobie na dziesięć plus zero. E, gramy posunięcie E cztery i zagramy sobie włoską, jeżeli przeciwnik na to pozwoli. E, zagrał włoską, ale zagrał dwie, e, dwa, dwa skoczki. Więc spoko, jeżeli bicie to roszada, tak idzie główna linia. Jeżeli bicie, to po prostu roszada. Nie odbijamy od razu tego piona, później go odbijamy. W zależności co on zagra. Tu już się zdziwił. Okej. Czy ja biję tak? Czy ja dalej gram roszadę i pozwalam na to i przychodzę skocz, przychodzę tym i potem gram tu. No on jeszcze ma taki ruch w teorii. Tutaj pcham chyba. No, zaczął mnie wywalać niestety. Więc zmienimy sobie internet. Bo to śmiesznie, bo poprzednią partię, którą zagrałem dzisiaj, to w ogóle mnie nie rozłączało, a grałem ją przez prawie pół godziny. Znaczy wydaje mi się, że te jego skoczki niebronione stoją źle. Hmm. Tutaj bicie po prostu. I obrona tego gońca. Jeżeli bicie, to bicie. Jeżeli koniec, hetman nawet. Roszada, wieża. Bo on nie ma tych ruchów, więc ten goniec, ten skoczek będzie zdobyty. E, bo może jeszcze zrobić tak. No teraz może odejść tym skoczkiem oczywiście. To może odejść teraz tym skoczkiem. Jak najbardziej. I powinien to zrobić, bo jeżeli nie odejdzie teraz tym skoczkiem, to on go traci. Bo jeżeli zrobi tak, ja robię w ten sposób i atakuję podwójnie. Skoczka. Okej, fajnie. Czyli tracisz po prostu... Nie mogę tu zagrać, bo dostaję cyk. Chociaż czy nie mogę? Cyk, cyk, cyk.
A, cyk i cyk możesz zagrać. Cyk. Cyk, cyk. Dalej to wisi, więc to, to za to mam. Średnio mi to siedzi. Yy, aczkolwiek teraz jest potrójny atak. Mogę zagrać tak. Mogę zagrać tak też. Gram tak. Ten się nie może ruszyć, jeżeli tutaj to tutaj. Tutaj to tutaj, tutaj to tutaj. Więc są te za to w sumie. Tutaj to tutaj. Tutaj to muszę bić. Okej, ale po tym mogę odejść. I to dalej wisi. I to wisi. A to nie może odejść, bo hetman jest pod biciem. Więc jeżeli tu, to odejście królem po prostu. Bo nic mi nie wisi. Mm, a wisi mu tu. Gram tak jak chciałem wcześniej. On nie może bić, bo jest pod związaniem. Argentyńczyk. Zobaczymy, co on na to. Nie ma obrony, bo nie ma ani pionów, nie ma obu pionów do tego. Może też, no nie może tak zagrać. Bicie, bicie, bicie. Prawdopodobnie. Pytanie, czy on... No nie ma tutaj. <laughs> Już przez chwilę się zacząłem zastanawiać, ale nie ma tutaj, bo jest wieża oczywiście. Może zabić tak. Ja tu. Nie no, po tym to też biję po prostu. Jest tempo. On musi chyba tutaj zbić. Tak mi się wydaje, że musi tutaj zbić. Nie musi tutaj zbić, okej. Bo on cały czas się na to tutaj kusi, nie? Bije pionem. Żeby mieć tempo na hetmana.
Niesamowite. Tutaj chcesz. To ja chcę przyjść tu. Potem jest mat, więc nie możesz tak zagrać. Może tu pobronić. Ale to sobie zdwoję pionki tylko. Ja mogę tak zaatakować już tego piona. No jego goniec nie gra, ja mam cztery aktywne figury w grze i jestem plus trzy, więc ta, tą pozycję oceniam na jakieś plus pięć prawdopodobnie. Więc spoko. Taki ruch masz ewentualnie. Bi-, bicie, bicie. Mhm. Bicie, bicie i masz gońca otwartego. A co jeżeli ja nie biję? Tylko przychodzę tu. Po biciu bicie. Nie ma tutaj bicia, bo jest skoczek. Po tym gram znowu tu. Po biciu mogę bić. Nie chciałem mu otwierać tego gońca. Chcę, żeby on się pomęczył jeszcze z jego otwarciem. Wykonał kolejny ruch. Po tym ja mogę w ogóle też tak chcieć zagrać. Zależy, jaki on ma plan, nie? Okej. Czyli, że tutaj. No tutaj prawdopodobnie się tylko opłaca. Ja mogę też zagrać tu. Mogę też zbić. Po biciu zbić. I po tym nie mam nic chyba ciekawego. Tu będę chciał zagrać w razie co. No on teraz może gońca wypluć. Potem zbić gońcem. To ja biję zawsze. Trochę mnie martwią te niebronione figury. To jest teraz bronione. Tylko po tym gram nawet A cztery. To jeszcze możesz zagrać, żeby mnie wykopać. Albo tak, gram A cztery i biję nawet. Jak, jak bijesz, to ja biję. E, tu mi leci. Cyk.
Tu, tu. Tu mam ruch fajny. Tylko że on może zrobić cokolwiek tą wieżą. I jak ja biję, to on po prostu bije. A nie, bo jest jeszcze hetman. A nie mogę tutaj zagrać przecież, bo hetman patrzy. W sensie hetman jest obserwowany przez jego gońca. Tutaj? Tutaj i tutaj mogę zagrać. E, E jeden wieża. No, gość ma taką sytuację, jaką ja miałem w dzisiejszej partii na dziesięć plus pięć, że podwalił figurę szybko i... Co, chcesz się zdwajać? A ja mogę zagrać tak po prostu chyba, nie? Czy on chce tego pionka wziąć jakimś takim... No nie ma takiego ruchu. Tempo. Po tym nawet tak. Aha. No dobra, nie? Ja mogę tak nawet zagrać w sumie. Tylko czy ja chcę tak grać? Zagram w ten sposób. No wywalę mu tego gońca. A, wywalę mu tego gońca i zdobędę tego piona, nie? I atakuję tutaj. Po tym gram normalnie wieża E jeden. Jeżeli wymiana, to wymiana. On nie ma tego ruchu, ma taki ewentualnie. Ale czy to coś zmienia? Ja mam taki ruch w ogóle. On ma też taki ruch. No nie ma takiego ruchu, bo tu stoi fajnie. Eee, cyk. Tu mu jeszcze ładnie wisi. Eee, tak, tak. Ja mogę tak zagrać w ogóle. Zbiję tego piona. Tu mogę zagrać. Tylko go zachęcam do jakichś takich akcji.
Zbiję, jak on tutaj, to nawet tak. Po tym nie mam tego ruchu gońca broniącego, czyli po prostu H dwa, H trzy. Będę musiał zagrać, co lekko mi osłabia króla, ale jestem plus sześć, więc chyba ok. Myślę o następny taki ruch. Albo po prostu zdwojenie się wieży. W tym momencie to nawet mogę zagrać tak. Grać na mata na ósmej linii. Tylko że on zawsze sobie tak w ten sposób zagra, nie? To nie jest w sumie zbytnio problem. O, gra tutaj. Bije. On nie może bić, bo mat. Patrz, i głupoty, nie? Głupoty, po prostu głupoty. Zaraz to przegram. Jeszcze. Zagram w ten sposób. No głupoty, po prostu głupoty. Po prostu głupoty. On nie może bić, nie? Cały czas. I to jest dlaczego trzeba grać do końca, bo nawet będąc plus sześć, jak ja byłem przed chwilą, to można podwalić hetmana, mając cztery minuty na zegarku. Ostatnio ktoś mi napisał, że po podwaleniu hetmana, mając cztery minuty na zegarku, powinien być timeout godzinny w komentarzu, więc no zgadzam się z tym zdecydowanie. Zgadzam się z tym zdecydowanie. No co, on, on odchodzi po prostu. On odchodzi po prostu. Ja mogę tak zagrać. Po, tak zagrać po tym bicie. Tu tempo. A, tak mogę zagrać. Znaczy musiałem sobie coś przekąsić, nie? Bo... No mogę zagrać tak. Po biciu jest bicie. Z tempem. Ale wisi tu. Więc on po prostu bije. Więc to nie wchodzi w rachubę. Po tym jest bicie i odbijam. On odbije na sto procent, żeby już nie mieć tempa tutaj. Żebym ja nie miał tempa, a też tutaj mi wisi.
Tu nie mam nic. Tu, tu, tu. A co po tym? I po... No nie wiem, no ja tracę ogólnie tego skoczka. Albo tracę tu i tu jest podwójny, podwojony pion. Dobra, gram tak. Jeżeli nie zagrasz tego, to ja gram to chyba. Nie mogę tak zagrać. A teraz możesz brać. Mógłbym zagrać to, gdyby nie było tego piona, no bo to nie wisi, nie? Tu mi wisi teraz. Mogę tak zagrać z tempem. On bije. Ja idę. On przychodzi. Ja idę. Po tym to. Tu się broni. No ten pion miał zlecieć, tak. Ten pion miał zlecieć. Tu mi chcesz pewnie przyjść. Po tym bije. Średnio. Aha, po tym to w ogóle tutaj bije. E, tu nie mogę. Nic tu nie ma. Po tym tu chyba przyjdę. No tu się broni dwukrotnie na ten moment, tylko wieża jest niebroniona. No moje nieszczęście. Tu się broni przecież, więc mogę nawet tak, mogłem zagrać B cztery po prostu i B pięć. B cztery, B pięć by było lepsze prawdopodobnie, żeby tą wieżę uchronić. Jeżeli on tym ruszy, no to mam to. Hmm. Tylko że ja idę, nie? Wtedy. B cztery. Jeżeli chcesz tutaj święcić, to dla mnie spoko. Tu się nic nie dzieje. Biję goń, biję skoczkiem. Tylko że tu nie mogę przecież. Dalej jest ok. No bo co, on ma? Nie ma nic. Tak mogę zagrać i tak.
On ma tego... Nie ma szacha. W obronie. Tu wejście to tu. Szach. Tu chciałem. No na czas wygram, ale nie powinienem był, nie? Nie ma szacha już wtedy. Niesamowite. Idę. Tu. Tu, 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 tu. Timeout, ale nie powinienem był tego wygrać. Wygrałem to tylko i wyłącznie dlatego, że miał mniej czasu przez to, że podwalił wcześniej figurę. No czyli w teorii time management tutaj po, podziałał, ale no nie powinienem był tego wygrać. No, dokładność na siedemdziesiąt, nie dziwię się, skoro mu oddałem. E, miałem tutaj bardzo dogodną pozycję. Spójrzmy sobie w ten sposób. Pchnięcie było dobre, ale lepsze było bicie jednak. A pchnięcie było ok, to był błąd w ogóle. Trzeba było zagrać to. No nad tym ruchem też myślałem. Myślałem nad biciem i nad tym ruchem. To było błędem. Roszada jest misem. Trzeba było już grać tu w ogóle. No bo tak, bo on nie ma tu nic. Jestem szybszy. Zmisowałem i to jest dobre. E jeden było lepsze. By the way. E jeden było lepsze. To jest blunder. To jest git. To jest git. Szkoda, że nie wymienił tych hetmanów, to bym go nie podwalił chociaż. No i tutaj było git. To był blunder oczywisty. Trzeba było grać E trzy po prostu. Trzeba było... Aha, bo jakbym miał... Sorry. Pierdziele. Jakbym miał tutaj to... No wiadomo, nie? Jakbym miał tutaj to, no to mogę atakować. Tak jak myślałem, żeby zrobić, ale dobra, whatever. Nie poszło to w partii, tylko poszło coś innego. To jest błąd. E trzy było w ogóle... Aha, to było najlepsze. Żeby się zdwoić pewnie.
Jeżeli on by zbił. No tak. To było spoko. W ogóle tutaj jest ok wszystko. To jest blunder. I to też jest blunder. Mógł bić jednak. I czemu to jest takie dobre? Aha, bo ja nie mogę pchnąć. Bo <laughs> dostaję mata. Czyli co ja to? I on zdobywa piony. Ja idę, on tu. Ja tu i stoję. No ja idę powiedzmy, bo to bym pewnie zagrał. B siedem. I co, i on tutaj? Nie, to nie jest najlepszy ruch. Co jest najlepszym ruchem tutaj? E jeden. Aha, no tak. Zdobywa tego piona po prostu. No, więc to nie było najlepsze podejście jednak. Ja myślałem, że mogę pchnąć, ale zapomniałem o tym, że nie mogę pchnąć. Jakbym mógł pchnąć jeden ruch szybciej, w sensie inaczej. A co po tym i po tym? A co jest najlepsze w ogóle? Jak on teraz robi tak, ja odchodzę, to on co? To on bije? Tak. Jak ja pcham, to on idzie tutaj, prawda? No tak, no bo zdobywa tego piona w ogóle. Czyli ja nie mogę pchnąć. Po szachu taki ruch, bicie, C dwa nawet było lepsze, żeby tutaj atakować. Dobra, no to tutaj była przegrana ogólnie rzecz biorąc. E, tylko on tego nie wykorzystał. Zagrał blunder, blunder, więc spoko dla mnie. H trzy było lepsze. G trzy jest ok, tu jest spoko. To jest, no tak, to jest niedokładne, bo jest to, oczywiście. Ja też już nie miałem za dużo czasu. Eee... I tu była niedokładność. A on to zagrał w ogóle. To poszło w partii przecież. Poszło w partii. No dobra, no nic. Będziemy wiedzieć na przyszłość, powiedzmy. Tylko się dzisiaj oddaliłem tak naprawdę od rankingu, nic się nie przybliżyłem. No nic, życie, tak bywa. Dzięki wielkie za oglądanie dzisiaj. Do następnego razu. Hej!